Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Farminga. Dzisiaj będziemy robić żniwa, jak widzicie. No i ja mam naszykowany ciągniki. Już wam mogę powiedzieć, kto dzisiaj będzie ze mną. To może będzie to on właśnie.
Będę to ja. Dzień dobry wszystkim.
Możecie go znać, jeżeli jesteście od niego z kanału. Nie? To on trochę poskromny.
No, raczej.
No to najpierw to musimy...
Wbijajcie też do Szaniawskiego na kanał ogólnie. Ja również będę żniwa dzisiaj robił. Lecz najpierw trzeba Ursusem pojechać rozrzutnik przyrobić do Krzyśka. Dobra, siadamy.
No najpierw właśnie musimy pojechać do blacharza Mirka, i mechanika, żeby przerobił rozrzutnik.
Dobra, odpalamy ten no to traktor.
To jak sąsiad jedzie ze mną?
No ja jadę już, wyjeżdżam.
Dobra, odpalamy. Ja już na drodze będę czekał.
Kurde, aż co blisko podjechałem.
To ja już czekam. Dobra. To powoli jechać?
No, możesz już jechać. O kurde, bokiem zaleciałem. Hamuję za tobą.
To ja sobie najpierw chyba przerobię.
Mhm.
Bo żeby znowu tą dziurę nie wpaść.
Jak kiedyś.
To standardowe nie. Wezmę większą to. To ustawiamy dobrze. Ustawiony mamy, podpinamy.
Sobie poczekam.
O, dobra, podpinaliśmy.
Chłopie, wsteczny wrzuć, a nie do przodu jedziesz.
Nie macie tam z tyłu?
Nie ma, stoję z boku.
Żeby się nie przewalił.
Ej, bo w płot walniesz.
Oj, oj.
Do przodu sobie rusz i skręć. No.
Dobrze kupuję. Dobra. A ja jadę zatankować teraz.
Dobra.
Ogólnie będziemy dzisiaj robić żniwa, jak powiedziałem.
No co się dzieje w tym warsztacie? Halo.
No i teraz jedziemy tankować.
System.
Sąsiad też będziesz tankował?
Nie, ja na wczorajszym odcinku tankowałem. Kurde, piątkę zamiast wsteczny wrzuciłem. No i mądry jestem.
Troszeczkę wysoko na tej benzynowni. Ale podjedzie. O, podjechałam, mówiłem, że podjedzie.
Dobra. Najpierw chyba to większe pole sobie skoszę. Bo nie wiem, czemu by nie.
Ja będę jęczmień kosił.
Dobra. Kosimy. A ja będę kosił pszenicę. Dobra, idziemy. Dobra, wsiadamy. Cyk po drabinie.
Sąsiad zatrąbię. Słyszał sąsiad?
Nie, ale widziałem cię. Kurde, to jest jak tutaj się zmieścić, żeby po... Albo dobra.
Ojeju. Nic się nie
A z miejsca kosimy, co tam.
stało. Lekko bramę uszkodziłem, ale to nic wielkiego chyba.
No kurde. Kurde, czemu z pierwszej kamery są takie lagi? I w ogóle są lagi, co jest? Już nigdy nie miałem lagów praktycznie.
Dobra, i idziemy po kombajn.
Dobra, podpinamy dalej. Sąsiad myśli, że paliwa starczy?
Nie wiem. Ja mam trochę mało, najwyżej będziemy jechać po paliwo.
Raz? Ja też mam mało. Weź trzeba kanister kupić. Przecież.
Dobra, ja już pierwszy zbiornik pełny.
Ja dopiero zaczynam kosić. Ten kombajn będzie trzeba widzowie kiedyś naprawić. Będziemy musieli w sumie oboje naprawić, bo obaj mamy takie używane. Kupę trochę kawą.
Po co się tą czujkę zamontować?
Jaką czujkę?
Ja mam czujkę na rurze od kombajnu, że jeżeli widzi, że przyczepa najeżdża, to jakby zaczyna mi sypać samo. Nawet nie muszę wchodzić i tego przycisku głupiego trzymać.
To ja też mam sąsiedzie.
Kurde, czekaj się tym Ursusem. Cofnę. Dobra. Rurę chowamy.
Sąsiad! Będziemy cali żółci od tego dymu ze zboża.
Pyłu, nie dymu. Jakiego dymu, chłopie? To zboże się pali?
Sąsiad. Bo to wygląda jak siedzisz, jakby się dymiło, ale...
Chyba ty masz coś z oczami.
Dobra, można jechać.
Upośledzenie skosiłem to pole, ale ja się jeszcze nie skosiłem do końca. Nie no, mój jedzie.
A też masz sąsiad takiego zniszczonego jak ja?
Trochę mam.
Sąsiad, kiedy przyjdą te dopłaty
Nie wiem.
rolnicze? Po tych żniwach chyba będzie trzeba kombajn odstawić do mechanika.
Cicho.
To jest tym kombajnem moim. Jeszcze raz jedziemy, bo to...
No widzowie, dopłata przyszła i git. Gdzie po żniwach trochę kasiorki wpadnie, to już w ogóle.
A ja muszę kombajn do mechanika odstawić chyba. Jechać teraz. Bo z moich żniw to nic nie będzie ciekawego. A spróbujmy teraz jechać. O, i teraz kosi. A wcześniej nie chciał kosić. Bo dziwny to sąsiad, nie? Ten kombajn. To nie chciał kosić, a teraz kosi. Ej, sąsiad! Kombajn się zakopał.
O nie.
No nie kosi. Ej, czego to nie kosi?
To wyłącz i włącz żniwiarki.
Włączyłem żniwie. Ale mi kosiło sąsiad wcześniej. Dobra, widzowie, idziemy do mechanika. Chyba. Pod komputer go podpniemy, dodamy trochę mocy.
Widzowie, jedziemy do mechanika.
Dobra. I pierwsze pole już skoszone. Wsteczny trzeba wrzucić.
Ja do mechanika będę jechać.
Aha. Mhm. I w ogóle, widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, żebyście łapkowali, komentowali, dawali suby, bo to rozwija kanał mega.
Właśnie zapomniałam. I subskrybowali. Subskrypcja w sumie najważniejsze.
<laughs>
Widzowie.
Ojej, jak ja... Łosumsiot.
Wyjechałem jakoś.
Nie, nie wysypał. Już myślałem, że mi się zboże wysypało trochę na ziemię. Ale nie.
Naprawiamy, widzowie. No i teraz to będzie kosić.
Kurna, Mietkowi w płot O Jezu. Skrzynię biegów zepsułem, widzowie. Skrzynię biegów popsułem w FMŻ-cie.
A ja header zadawałem, widzowie.
Czy jakim FMŻ-cie? W fachrze. Skrzynię biegów zepsułem, czekajcie.
A ja widzowie, jak to zaczepiłem o płot.
Ja też. Tylko zaczepiłem i aż mi trząsnęło.
I teraz widzowie, i teraz stało.
O, działa.
Jak naprawiony kombajn. Ciekawe, czy to nie wina żniwiarki, a ja widzowie kombajn naprawiłem. Cały. Od razu.
O, owies mam do skoszenia na drugim polu.
Jak na drugim.
No, na drugim, bo ja już drugie pole koszę.
A. Ej, nie kosi mi widzowie, co jest.
To header sobie pojedź napraw albo coś.
Ej, widzowie. Wtedy ty, albo ty. A, widzowie, żniwiarka nieopuszczona była tym razem.
<laughs>
A to wcześniej było, widzowie. No dobra, w kamerce zobaczymy. No i teraz kosi.
Dobra.
Ty pamiętasz, co to taka dmucha, co tak deszcz, co wczoraj w nocy ten. Tak wiatr wiał i deszcz padał mocno, nie?
No.
To chodź sobie zobacz, to jest normalnie drzewo, kawałek urwany i to nawet spory kawałek tutaj leży.
Zobaczę.
Chodź sobie zobacz.
Sąsiad. Podzielimy drzewo na pół i jedziemy sprzedać. Bo jest pół na twoim, pół na moim.
Można.
O matko bosko, co tu się stanęło?
Masz piłę w tym? W bagażu?
Mam.
O, wziąłeś. Dotknij to na pół.
Tu?
No. Tutaj z gałęzi te gałęzie mniejsze poobcinaj. Ale jest animacja zaczepista, gdy tniesz. Ej, ale mnie nie potnij.
To sąsiad odejdź.
O, dobra, ja już...
Dobra, obciąłem.
To moje i ten kawałek mój.
A jeszcze tu jest sąsiad. Tu leży drzewo.
Co ty się tniesz? Sąsiad coś ty zrobił.
Sąsiad, bo to powalone było. Ty sąsiad!
Mm.
Bo to wyglądało jak ścięte. Bo ja myślałam, że to drzewo tak się postawiło, a to jednak... A to ja drzewo uciąłem kolejne?
Tak.
Oj, oj.
<laughs>
To trudno, będzie kolejne do ściągania. Sąsiad, tymi złomami naszymi to marnie to idzie trochę koszenie.
Mm. Nie, no u mnie nawet git.
Zależy, sąsiad, jak gaz dodasz, jak zredukujesz.
No ja na pełnym gazie, chłopie, cały czas jeżdżę.
No to ja właśnie to miałem problem z zdaniem, bo się zablokowało. A już teraz sąsiad to normalnie idzie. O, dzień dobry sąsiad.
Dobry. Ty rzepak kosisz?
No.
A.
Jedź. Kombajnie jedź. Proszę, jedź. No i nie podjedzie pod górkę.
O matko, sąsiad! Jak ja na kamerce widzę, że tu kombajn się zaklinował mój w ziemi. Teraz wyszłem zobaczyć, w ziemi się zaklinował. Sąsiad pomocy.
Intensywne zmienianie biegów, widzowie. Ło kurde, a ci się wrył w tą ziemię.
O, header podniosłem. I jakoś tam wyjeżdża. Sąsiad, pozwól, że wjadę na swoje pole.
Spoko.
Żeby przejechać. I muszę od górki zacząć. Sąsiad, bo twoje pole to ma bardziej zbitą ziemię.
No ma.
I lepiej ci podjeżdża.
Ale trochę ciężej się orze. Niby łatwiej podjeżdża, ale ciężej się orze o wiele.
Ojoj. Płot se uszczerbiłem. Sąsiad, przydałoby się te drzewa powycinać na naszych polach, nie?
No.
Bo teraz pytanie, czy możemy tu... Sąsiad, trzeba pozwolenie od gminy załatwić, bo to przy drodze rośnie.
O, dobra, czekaj. Tutaj.
Bo będziemy musieli pojechać kiedyś. Sąsiad, weźmiemy mojego kaszlaka i pojedziemy. Albo ja załatwię dla obu.
No.
Nas od razu.
W sumie widzowie to jeszcze pojedziemy to sprzedać. I tak wy połowę drogi będziecie mieli wyciętą, bo to po co was zanudzać, skoro i tak nie będę nic zapewne mówił. Więc no. Dobra widzowie, my już tutaj przy skupie. A se zajadę od drugiej strony, żeby mi się pod tą górkę nie męczył ten Ursus. Dobra. Dobra widzowie. Widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, my już po sprzedaży pszenicy. 2500 wyszło za 3 tony prawie. No jakoś tak. Około 3 tony i 2500 wyszło. Więc git ogólnie. Siadamy, jedyneczka i jadymy. Widzimy się, gdy już będę drugi kurs robił. Dobra widzowie. Nasypany już owies. Wyszło 700 litrów równe. Odstawiamy kombajn. Jedyneczka. W sumie nie, może tamtędy pojadę, będzie łatwiej wyjechać.
Dobra. Stawiam, o, tam sąsiad w tle pięknie sobie kosi.
No koszę. Pięknie.
Dobra, gasimy, zasadzimy.
Zrobię tam.
Widzimy się przy drugim kursie. Dobra, widzowie, jesteśmy na skupie. Druga runda z owcem. Widzowie, my już na skupie po raz drugi. Widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, my już po małym, krótkim cięciu. Za 700 litrów owca wyszło 1040 niecałe. No i co? Ja już się będę z wami żegnał. Tutaj zgasimy Ursusa. Nie powinien zjechać, bo na biegu jest. Że jak go odpalę, to żeby mi do przodu nie pojechał. Ale dobra, mniejsza z tym. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku.